Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym naprawdę są te kryptowaluty, które budzą tak ogromne emocje na całym świecie? Historie o ludziach, którzy dzięki Bitcoinowi czy Ethereum osiągnęli niezależność finansową, mogą wydawać się odległe, niemal nierealne. A może masz już pierwsze doświadczenia w tej dziedzinie, ale czujesz, że twoje początki mogły być bardziej przemyślane? Jeśli tak, to ten film jest właśnie dla ciebie. Kryptowaluty to jedna z najbardziej dynamicznych technologii naszych czasów, która zmienia sposób, w jaki patrzymy na wartość i jej wymianę. Chociaż nie brakuje wokół nich entuzjazmu, równie istotne jest realistyczne podejście. Kryptowaluty to nie magiczne rozwiązanie na szybkie wzbogacenie się, ale narzędzie, które przy odpowiedniej wiedzy i strategii może stanowić interesującą opcję inwestycyjną. Dzisiaj opowiem Ci, jak podejść do tego rynku w sposób przemyślany, jak unikać ryzykownych decyzji i jak zacząć inwestować odpowiedzialnie. Kryptowaluty to cyfrowe aktywa oparte na technologii blockchain. Co to znaczy? Wyobraź sobie księgę rachunkową, która jest otwarta dla wszystkich, ale jednocześnie nie można jej zmanipulować ani zniszczyć. Każdy zapis jest trwały, a cały proces jest zabezpieczony zaawansowaną kryptografią. Brzmi skomplikowanie? Spokojnie, za chwilę wszystko stanie się jasne. Najbardziej znaną kryptowalutą jest Bitcoin, który stał się symbolem cyfrowego złota. Jego głównym zastosowaniem jest przechowywanie wartości oraz umożliwienie szybkich transakcji między użytkownikami na całym świecie, bez konieczności korzystania z pośrednictwa banku. Jednak Bitcoin to dopiero początek. Ethereum oprócz funkcji kryptowaluty działa także jako platforma, na której można tworzyć zdecentralizowane aplikacje oraz inteligentne kontrakty. Bitcoin i Ethereum to dwa kluczowe filary rynku kryptowalut, które wyznaczyły kierunek rozwoju tej technologii, ale na rynku istnieje wiele innych projektów, z każdym oferującym unikalne rozwiązania i potencjalne zastosowania. Dlaczego kryptowaluty są tak ekscytujące? Ponieważ dają ludziom wolność. Wolność od banków, wolność od granic i wolność od inflacji, która powoli pożera wartość tradycyjnych walut. System, który działa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, bez żadnych opóźnień czy świąt. Zmienność to cecha, która jednocześnie przyciąga i odstrasza inwestorów. Choć ryzyko jest wpisane w naturę rynku kryptowalut, odpowiednie przygotowanie i znajomość mechanizmów rynku mogą zamienić tę zmienność w szansę. Kluczem jest zdobycie wiedzy i zrozumienie, jak działa ten dynamiczny ekosystem. Podobnie jak nauka nowych umiejętności, początki mogą być trudne, ale wraz z czasem i praktyką przychodzi większa pewność i świadomość podejmowanych decyzji. Przed filmem chciałbym Cię zaprosić do strony, dzięki której będziesz mógł odebrać nawet do kilku tysięcy złotych poprzez bonusy z promocji bankowych. Nie musisz niczego polecać, nie musisz inwestować, nie musisz posiadać własnej strony internetowej. Aby dowiedzieć się więcej, zapraszam Cię do linku w opisie i w przypiętym komentarzu.
W tym filmie pokażę Ci konkretne kroki, jak wejść w ten rynek. Powiem Ci, jak wybrać odpowiednią platformę, jak uniknąć niepotrzebnych opłat i jak zabezpieczyć swoje aktywa. Dowiesz się, dlaczego dywersyfikacja portfela jest kluczowa i jakie strategie możesz zastosować, by zminimalizować ryzyko. A teraz wyobraź sobie siebie za kilka miesięcy. Masz jasno określony plan, twoje inwestycje powoli rosną, a ty rozumiesz, jak działa ten dynamiczny rynek. Nie musisz być ekspertem, by zacząć. Wystarczy kilka prostych kroków i otwarty umysł. Gotowy? To zaczynajmy. Rozpoczęcie swojej przygody z kryptowalutami może wydawać się trudne, ale w rzeczywistości jest to prostsze niż myślisz. Wszystko zaczyna się od jednego kluczowego kroku: wyboru odpowiedniej platformy, na której będziesz mógł zarejestrować się i zacząć inwestować. Na rynku istnieje wiele giełd kryptowalut, ale jedną z najpopularniejszych, zwłaszcza dla początkujących, jest Binance. To globalna platforma oferująca szeroki wybór kryptowalut, konkurencyjne prowizje i przyjazny interfejs. Założenie konta zajmie Ci kilka minut. Po rejestracji przechodzisz do kolejnego etapu – wpłaty środków. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to przelew bankowy, który jest często bardziej ekonomiczny. Drugi, szybszy, to użycie karty debetowej lub kredytowej. Pamiętaj, że w kryptowalutach nie chodzi o natychmiastowe wydawanie wszystkich pieniędzy. Zacznij od niewielkich kwot, na przykład takich, które możesz pozwolić sobie stracić bez żadnego uszczerbku dla Twojego budżetu. Kiedy środki znajdą się na Twoim koncie, czas na zakup pierwszej kryptowaluty. Wśród najczęstszych wyborów znajdziesz Bitcoina i Ethereum. Dlaczego? Ponieważ są to najbardziej popularne kryptowaluty na rynku. Możesz również zdecydować się na stablecoiny, takie jak USDT, które mają stałą wartość powiązaną z dolarem. To świetny sposób na przechowywanie wartości, gdy jeszcze nie wiesz, w co konkretnie zainwestować. Zanim jednak klikniesz przycisk kup, warto przemyśleć jedną rzecz. Zabezpieczenie swojego inwestycyjnego portfela. Kryptowaluty to aktywa cyfrowe, więc ich ochrona wymaga odpowiednich narzędzi. Najlepszym rozwiązaniem jest użycie portfela kryptowalutowego. Możesz wybrać portfel online, na przykład MetaMask, albo postawić na najwyższy poziom bezpieczeństwa, korzystając z portfela sprzętowego, takiego jak Ledger. To urządzenie, które trzymasz w domu, a twoje kryptowaluty są praktycznie nieosiągalne dla hakerów. Teraz, kiedy masz już pierwsze kryptowaluty, warto przyjrzeć się strategiom inwestycyjnym. Pierwszym podejściem jest strategia długoterminowa znana jako HODL. Nazwa ta wzięła się z błędu literowego na forum internetowym i od tego czasu stała się symbolem trzymania waluty. Idea jest prosta. Kupujesz kryptowaluty i trzymasz je przez długi czas, niezależnie od wahania rynku. Wyobraź sobie, że Bitcoin w momencie powstania kosztował mniej niż $1, a dziś jego wartość przekracza setki tysięcy. Historia pokazuje, że ci, którzy wytrwali, mogli cieszyć się imponującymi zyskami. Drugą opcją jest stosowanie metody dollar cost averaging.
Czyli systematyczne inwestowanie stałych kwot w określonych odstępach czasu. Załóżmy, że zdecydujesz się na inwestowanie 100 zł co tydzień. Dzięki temu minimalizujesz ryzyko związane z kupnem w niekorzystnym momencie i średnio obniżasz koszt zakupu swoich aktywów. To podejście sprawdza się szczególnie dobrze na niestabilnym rynku, gdzie ceny mogą zmieniać się z dnia na dzień. Nie zapominaj także o możliwości generowania pasywnego dochodu. Staking to strategia, w której lokujesz swoje kryptowaluty w specjalnych protokołach, by wspierać ich funkcjonowanie, a w zamian otrzymujesz nagrody. Na przykład stablecoiny takie jak USDC mogą być stakowane na platformach takich jak Binance czy Coinbase, oferując roczne zwroty na poziomie od 3 do nawet 6%. Dla bardziej zaawansowanych inwestorów dostępne są również opcje stakingu kryptowalut takie jak Ethereum 2.0, które wymagają długoterminowego zaangażowania, ale oferują potencjalnie wyższe zyski. Wyobraź sobie, że twoje kryptowaluty pracują dla ciebie, przynosząc dodatkowy zysk każdego dnia. Dzięki szerokiemu wyborowi programów stakingowych dostępnych na wiodących platformach, proces ten jest prosty i dostępny nawet dla początkujących inwestorów. Niezależnie od tego, którą strategię wybierzesz, pamiętaj o jednym. Dywersyfikacja to podstawa. Inwestowanie wszystkich środków w jedną kryptowalutę może być ryzykowne. Zamiast tego rozłóż swoje inwestycje na kilka projektów o różnych zastosowaniach. Inwestuj tylko tyle, ile możesz pozwolić sobie stracić. Rynek kryptowalut jest fascynujący, ale również bardzo zmienny. Traktuj to jako długoterminową podróż i nie spiesz się z podejmowaniem decyzji. Im więcej wiesz i im bardziej jesteś przygotowany, tym większa szansa, że twoje inwestycje przyniosą oczekiwane rezultaty. Kryptowaluty oferują niesamowite możliwości, a kluczem do sukcesu jest cierpliwość, edukacja i dobrze przemyślane strategie. Jednym z największych wyzwań, jakie spotkają początkujących inwestorów w świecie kryptowalut, są błędy, których można uniknąć z odpowiednią wiedzą i przygotowaniem. Wiesz, jak to jest. Emocje, presja czasu, możliwość szybkiego zysku. Wszystko to może prowadzić do decyzji, które wydają się słuszne w momencie ich podejmowania, ale szybko okazuje się, że były pochopne. Przyjrzyjmy się najczęstszym błędom, jakie popełniają nowi inwestorzy oraz temu, jak ich skutecznie uniknąć. Pierwszy błąd, który musimy omówić, to inwestowanie więcej niż możesz pozwolić sobie stracić. Zmienność rynku kryptowalut jest zarówno jego siłą, jak i wyzwaniem. Wartość Twoich aktywów może skoczyć o kilkadziesiąt procent w jeden dzień, ale równie dobrze może spaść na dno. Kluczowym pytaniem, jakie musisz sobie zadać, jest, czy mogę zaakceptować stratę tej kwoty bez wpływu na moje codzienne życie? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to oznacza, że inwestujesz zbyt wiele. Drugim często spotykanym błędem jest brak planu. Wielu nowych inwestorów rzuca się w rynek bez konkretnej strategii, kierując się emocjami lub chwilowym hypem. Może to być tweet znanej osoby albo nagłówek w mediach, które wywołuje u ciebie FOMO.
Czyli strach przed przegapieniem okazji. Problem w tym, że kryptowaluty są jak wzburzone morze. Bez jasno określonego celu i strategii ryzykujesz, że stracisz kierunek i podążać będziesz za chwilowymi trendami, które mogą prowadzić do strat. Nie można też zapominać o znaczeniu bezpieczeństwa. Zaskakująco wielu nowych inwestorów przechowuje swoje kryptowaluty bez odpowiednich środków ochrony. Trzymanie swoich funduszy na giełdzie może wydawać się wygodne, ale nie zapominaj, że giełdy mogą być celem ataków hakerskich. Prawdziwa własność kryptowalut zaczyna się wtedy, gdy przechowujesz je w prywatnym portfelu, do którego tylko ty masz klucz. Wybór portfela takiego jak Ledger, MetaMask czy Exodus to inwestycja w twoje bezpieczeństwo. Innym poważnym błędem jest brak dywersyfikacji. Skupianie się wyłącznie na jednej kryptowalucie może wydawać się kuszące, szczególnie gdy słyszysz o jej potencjale. Ale historia pokazuje, że rynek kryptowalut jest nieprzewidywalny. Dziś może być na szczycie, a jutro może zniknąć. Rozłóż swoje inwestycje na kilka projektów. Nie możemy pominąć kwestii edukacji. Wchodzenie na rynek bez zrozumienia podstaw to jak prowadzenie samochodu bez nauki jazdy. Wiedząc, co kupujesz, jakie ryzyka są związane z danym projektem i jak funkcjonuje technologia blockchain, zyskujesz przewagę. Regularnie czytaj, oglądaj materiały i bierz udział w dyskusjach. Każda godzina poświęcona na naukę to inwestycja w Twoje bezpieczeństwo i przyszły sukces. Na koniec pamiętaj o jednej rzeczy. Cierpliwość to klucz do sukcesu. Rynek kryptowalut może być emocjonujący, ale nie daj się wciągnąć w pogoń za szybkimi zyskami. Czasem najlepszą decyzją jest po prostu czekanie i trzymanie się swojego planu. Dziękuję, że dotrwałeś do tego momentu. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć kolejne materiały, które mogą pomóc Ci osiągnąć finansową niezależność. Nie odkładaj tego na później. Zacznij już dziś. Zarejestruj się na platformie, wybierz swoje pierwsze kryptowaluty i zacznij budować swoje cyfrowe portfolio. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!